Szkole, trenuję, przeprowadzam sesje coachingowe, programy rozwojowe online i stacjonarnie w Polsce i za granicą. Pracuję najczęściej z klientami biznesowymi w biznesie małym, średnim, dużym, polskim, zagranicznym, z ludźmi. Zarządzać ludźmi uczyłam się w różnych przestrzeniach. Po pierwsze teoretycznie, ponieważ z wykształcenia jestem politolożką, ekonomistką i pedagogzką. W związku z tym, tak powiedziałabym, na trzech obszarach, takim bardzo mocno społecznym i systemowym, tym takim bardziej biznesowym i z perspektywy andragogiki procesów uczenia się osób dorosłych mam background wiedzowy. Z drugiej strony od prawie 20 lat prowadzę też swoją własną firmę, realizuję różnego rodzaju projekty, między innymi z Zachodniopomorską Szkołą Biznesu. A tak naprawdę jak zastanowię się, gdzie najbardziej się nauczyłam zarządzać ludźmi, to chyba w domu, ponieważ mam trójkę rodzeństwa i jestem najstarsza. Więc tutaj zaczęły się moje początki zarządzania towarzystwem. Mój osobisty klucz, pod który wybieram uczelnię, z którą współpracuję, to te uczelnie, które właśnie aktualizują swoją wiedzę i wykładowcy, którzy przedstawiają, przykładają swoje doświadczenie czy wiedzę, dzielą się nimi, robią to na podstawie wiecznie, cały czas permanentnie aktualizowanych danych. Zdecydowanie Zachodniopomorska Szkoła Biznesu jest doskonałym miejscem do tego, żeby zderzyć się z tym, co jest aktualnie ważne na przykład w biznesie, dlatego że tak jak mam przyjemność obserwować różne uczelnie, różne biznesy i ZPSB, to widzę, co robią władze uczelni, co robią wykładowcy do tego, żeby na bieżąco cały czas przekazywać wiedzę, nie przy całym szacunku, bo uwielbiam książki z książek sprzed paru lat, powielać skrypty i ta wiedza, którą wykładowcy posiadają, jest na bieżąco weryfikowana i biznes może powiedzieć: ej, aktualizacja jest potrzebna, my tak nie robimy. To, że w książce jest napisane, że to jest model, to rzeczywistość już nam nieraz powiedziała sprawdzam i tak naprawdę robi się to inaczej. Zdecydowanie Zachodniopomorska Szkoła Biznesu uczy i zaprasza do tego, żeby rozwijać kompetencje, które są nazywane kompetencjami przyszłości, ale tak naprawdę już jakiś czas temu powinniśmy się za nie wziąć.
Zachodniopomorska Szkoła Biznesu. www.zpsb.pl.